Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Idziemy sobie jeszcze domknąć na początek zadanie, które rozpoczęliśmy w odcinku poprzednim, mianowicie kłopoty z trollem, gdzie ktoś y, zabił żonę ukochaną trolla i po prostu musieliśmy dowiedzieć się, kto to był, i tą osobę uznaliśmy, że wyeliminujemy. Udało nam się zabić w ten sposób Dymitra, który no jakby nie było, był dość wymagającym przeciwnikiem na ten etap gry. I właśnie ruszamy do Hodbana, do Hoda, proszę bardzo, odebrać nagrodę od niego. Za to właśnie, że udało nam się te kłopoty z trollem
Ej, synu, synu, wróciłbyś dzisiaj o przyzwoitej godzinie. Zjadłbyś coś, pospał.
zażegnać.
Nie denerwuj mnie, matka.
Nic ino praca i szynk. Ustatkowałbyś się wreszcie.
Zostaw mnie, matka, w spokoju. Nie widzisz, że mam robotę?
I na co ci to, synku? Przecie popłyniesz i nie wrócisz. Zostanę sama jak ten palec.
Matka.
Ojciec głupi i syn głupszy. A płyń na zatracenie.
Ach, rodzinne kłótnie. A ty jesteś chora?
Udało mi się przekonać waszego trolla, żeby naprawił most.
A to pięknie! Cała binduga jest ci bardzo wdzięczna.
Bardzo pięknie. A teraz płać.
Tyle, że z pieniędzmi u nas krucho.
To przykre. Żegnaj.
Ach, no trudno, niestety pieniążka nie zobaczymy za dużo na oczy, ale jednak no... Zrobiliśmy dla nich, co y, mogliśmy zrobić. Chciałbym w tych odcinkach najbliższych y, wykonać zlecenie na Nekery oraz Endriagi, ale póki co jeszcze chciałbym się wrócić do Flotsam i tam również nieco, nieco pokrążyć.
Co mu dwa miecze? Gubi je czy co?
Tutaj widać, że dzieci są dość ciekawe specjalizacji Geralta i czemu nosi właśnie te wspomniane dwa, dwa miecze. I pytanie odcinka do was, co myślicie o obecnym systemie walki w Wiedźminie dwa? Komentarze są oczywiście wasze. A ja chciałbym się rozejrzeć za zleceniami, być może z jakimiś ciekawymi smaczkami. I zobaczmy, co możemy znaleźć w poszczególnych miejscach.
Jesteś wolna?
Nie, zapierdalam jak dyliżans.
Tak, chyba jeden z lepszych ripost w całej grze. A tutaj proszę.
Białowłosy, mam dla ciebie propozycję. Witaj, białowłosy. Poszukuję pewnej receptury, a ty mógłbyś mi pomóc.
Nie jestem zielarzem.
Wiem, kim jesteś. Powiem krótko. Jestem w stanie sporo zapłacić.
Brzmi nieźle. Co mam zrobić?
Recepturę ma pewien sklepikarz.
To dlaczego sam do niego nie pójdziesz?
Handluje kadzidłami. Jedno z nich cieszy się wielkim wzięciem. Uważam, że to, co sprzedaje, jest szkodliwe, a receptury potrzebuję, żeby tego dowieść. Ten łajdak wie o tym i bardzo jej pilnuje. Jako wiedźmin znasz różne sposoby.
Zobaczę, co da się zrobić.
No właśnie, zapach kadzideł, mamy nowe zadanie. Dokładnie to, o które mi chodziło.
Jesteś wolna?
A ty co, z chujem po prośbie chodzisz?
Jest, jak to dziwka tego typa niszczy. Powiem tak, chyba jedna z postaci, które mają najlepsze cięte riposty w całej trylogii. Proszę, jest i nasz sklepikarz nowy, ulubiony. Witaj.
Witam w moim skromnym sklepie.
Potrzebuję receptury na jedno z twoich kadzideł.
Mam ich tutaj ponad dwieście.
Chodzi mi o to, które sprzedaje się najlepiej. Mogę nieźle zarobić za recepturę twojego kadzidła. Podobno jest szkodliwe.
Nie może być! Jak dotąd żaden klient nie narzekał, ale receptury nie zdradzę nikomu. <clears throat> Możemy zrobić tak. Dam ci recepturę bardzo podobnego zapachu. Ty dostaniesz nagrodę, a ja zachowam swój sekret.
Ach, lepiej na to nie przystawać. Później mogą być z tego problemy.
Policzę teraz do pięciu. Jeśli w tym czasie nie dostanę prawdziwej receptury, przywitasz się z jednym z moich przyjaciół na plecach. Raz, dwa,
Chwila. Może się jednak dogadamy.
trzy.
Dobrze, poczekaj. Już ci daję. Masz. Zadowolony?
Czym handlujesz?
<laughs> Głównie kadzidłami wszelakiego rodzaju. Do medytacji, do odświeżenia, kuchni, medycyny, rytuałów. Czego tylko dusza zapragnie.
No to zobaczmy, czego może moja dusza pragnąć. I ja bym chciał przede wszystkim petardy jakoś zdobyć lub receptury na petardy. Przede wszystkim interesuje mnie receptura na petardę, którą można zniszczyć gniazda przeciwników, czyli nekkerów, czyli na kartacza. Ale widzę, że i tutaj nie widzę. Aha, no właśnie, to jest fajna wskazówka, że asortyment jest zmienny. Mnie jednak bardziej interesuje e, koniecznie kartacz, ponieważ dzięki temu można zniszczyć gniazda nekkerów. Pytanie, czy podobny efekt można osiągnąć
Jesteś wolna?
Idź już sobie, dobrze?
innymi petardami.
Tymczasem oddajmy mu tę recepturę może i pójdziemy w swoją stronę.
Jak poszło? Zdobyłeś recepturę?
Jasne.
Pokaż.
Oto twoja receptura.
Doskonale. Zanim dostaniesz pieniądze, muszę sprawdzić w laboratorium, czy jest prawdziwa. Wybacz, ale jestem ostrożnym człowiekiem.
Ja też. Oddawaj recepturę.
Dobrze. Pójdziemy więc razem. Będę czekał na ciebie przy bramie wejściowej od strony rynku.
Skoro chcę pójść razem, to nie ma problemu. Myślę, że jak najbardziej tak. Przy bramie na rynku, czyli w tym kierunku musimy iść. Mam nadzieję, że gościu nas na pieniążki nie oszuka.
Wybij to sobie z głowy!
To rzeczywiście dostaniemy bardzo ładną zapłatę za y, nasze starania się o tę recepturę. To też coś fajnego we Flotsam to to, że jest stosunkowo małe i bardzo fajnie połączone ze wszystkim.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Oczywiście jest to główne miasto, ale jest bardzo fajnie zaprojektowane i szczerze podoba mi się, tylko nie podoba mi się jego okolica, w sensie tutaj te no lasy, bagna, to, to nie dla mnie. No dobra, panie, witam.
Gotowy? Tak jak powiedziałem, jestem ostrożny i dobrze ukryłem wejście do mojego laboratorium. Wolałbym, aby tak zostało. Będę zmuszony zasłonić ci oczy.
Tylko żadnych sztuczek. Jeden fałszywy ruch i nie będziesz miał czym otworzyć swoich sekretnych drzwi.
Jeszcze nie oszalałem, żeby z tobą zadzierać. Złap mnie za ramię. Moja pracownia jest tuż, tuż. Prawie jesteśmy. Gruby, teraz!
No to ładna mi pracownia. A nie, czekajcie, rzeczywiście coś jest. Czyli gruby po prostu mocno przyłożył Geraltowi, ale jednak, jednak żyjemy.
Jeszcze raz wybacz. Wiem, że gdybyś zechciał, pokroiłbyś mnie na plastry jak wołową pieczeń. Musiałem się jakoś zabezpieczyć. Chwila cierpliwości i moi pracownicy sprawdzą recepturę. Nawet nie wiesz, jak trudno w dzisiejszych czasach o wykwalifikowanych specjalistów. Za Bleinheima współpracowałem tylko z najlepszymi alchemikami.
Bleinheim? Mam wrażenie, że znam to nazwisko. Ktoś z Flotsam?
Nie, z Wyzimy. Dawne dzieje. Moment, mamy już wyniki.
Salamandry.
Oczywiście bracia Bleinheim.
Wspaniale. Legalny fistech. Cóż to będzie za interes?
Kłamstwo ma krótkie nogi.
Wybacz mi, nie byłem pewien, czy mogę ci ufać. Oto twoja nagroda, w pełni na nią zasłużyłeś. Moi pracownicy cię odprowadzą. Proszę, zasłoń oczy jeszcze raz. Mam nadzieję, że zechcesz z nami współpracować w przyszłości.
Jeden fałszywy ruch i będziesz zatrudniał nowych pracowników.
Oczywiście bracia Bleinheim to byli jedni z szefów Salamandry, z którymi rozprawiliśmy się w Wiedźminie pierwszym. Dobrze pamiętam, to był Roland Bleinheim oraz Gellert Bleinheim. Jeden z nich był w kanałach wyzimskich, a drugi był na bagnach wyzimskich i to nadzorowali wydobywanie składników właśnie pod kątem tworzenia fistechu. Mogę sobie uzupełnienia. No i proszę, zadanie wykonane. I w sumie, co możemy teraz zrobić? Dobrze wiecie, że podchodzę do nagrań odcinków dość spontanicznie i nie mam jakiegoś szczególnego planu na to z reguły. Jednakże no plan jest taki, żeby odpaliło mi się tutaj no menu i choćby, choćby jakiś dziennik. Tutaj widzę, że i o dziennik może być nieco trudno. Dobrze, może kawałek odejdźmy. Udało mi się interfejs jeszcze ukryć pod klawiszem H. No i tutaj wszystko teraz się ładnie pokazuje, ale dziennik... O! Dziennik też się zaczął pokazywać w końcu. Pomyślmy. Hmm, może to zadanie na Ker? Wypadałoby to zrobić. Koniec końców, no dobrze wiemy, jak się ich pozbyć. Tylko właśnie, receptura na kartacz nam się przyda. W sumie możemy zobaczyć, czy to pójdzie z samum. Jeżeli by to z samum nie poszło, to zawsze można choć trochę endriagi wytępić. No i proszę, jest i gniazdo Nekkeru.
Muszę wysadzić to gniazdo. Muszę wysadzić to gniazdo.
Mhm, czyli samum tutaj nic nie da rady. Ale jakby zająć się endriagami. One mają tutaj swoje jaja. Oczywiście są pilnowane i kryte. Ale myślę, że mamy fajne szanse, żeby sobie z nimi poradzić. I ładnie uzupełnić nasz leksykon.
A oni niech się tłuką, to będę podgryzać tą Endriagę jeszcze. Co jakiś czas. I Nekkera. No i patrzcie, Nekkery mają przewagę liczebną. Więc musimy my zacząć tą Endriagę. A od Nekkerów najlepiej trzymać się z dala od takiej grupy. Unikaj, Geralt, unikaj. Dobra, poszło Igni. No i prawie. Prawie padliśmy na tych Nekkerach. Zwróćcie uwagę, że otrzymaliśmy poziom wiedzy na temat Endriag. Co się chwali. Ale to przy okazji pamiętacie, że rozmawialiśmy o cieniokoście? Można by w sumie spróbować go zdobyć. Zróbmy sobie zapis. I przejdźmy tam, gdzie powinien rosnąć cieniokost. To będzie ten etap zadania. My w tym miejscu już nawet byliśmy. Tylko że nie chciałem za bardzo wyprzedzać faktów i do tego miejsca nie poszedłem. Tutaj za tym wodospadem. A tu lepiej się pozbyć obstawy jeszcze. I walka to jest nekkerami i właściwie ze wszystkim, jak zauważyliście, ona potrafi być dosyć różna. Ale w końcu Geralt, no, powinien zacząć mieć przewagę jednak. Dobra, mamy i wodospad oraz jaskinię. O, te jaskinie są bardzo fajnie zrobione w dwójce, ponieważ rzeczywiście są bardzo, <laughs> jakby to nie brzmiało, klimatyczne. I rzeczywiście wypadałoby mieć się na baczności, ponieważ nigdy nie wiadomo, skąd może jakieś cholerstwo na nas wypaść. Czasem mamy nekkery na dobry początek.
Zdychaj.
Zobaczymy, co z tego tępienia nekkerów wyjdzie. Aha, widzę wojownika. Ale raczej sobie damy radę. No chodź do mnie jeszcze, panie kolego, i patrzcie. My tam byliśmy i teraz nekkery się pojawiły za naszymi plecami. Wiesz, tędy przechodziliśmy, no musieliśmy tędy przechodzić. No co jak cel, to cholerstwo się strasznie rozpełzło.
Wojownik? Tak, na nich mam jeszcze nigdy przygotowane. Ale jednak no tutaj miecz na nekkery to piękna sprawa. Ocaj to Igni. Jeszcze raz. Dobra, mamy awans. I całe szczęście, ponieważ nam odnowiło właśnie zapasy zdrowia i adrenaliny. Ale tu awansu nie możemy sobie rozdzielić, tylko przypomnę, będziemy inwestować w drzewko szermierza, tak jak to robiliśmy w Wiedźminie pierwszym, gdzie postawiłem na znaki nacisk i skupiłem się na Adycie oraz Igni. Tak tutaj skupię się po prostu na technikach walk mieczem, co by tutaj dużo nie mówić, tak? Dobrze, na początek nie otrzymujemy dwieście procent obrażeń przy ciosie w plecy. To się bardzo przyda. Możliwość kontrolowania też będzie dobra i dystans pokonywany podczas uniku. Na początek myślę, że pójdziemy tutaj. Garda, jak najbardziej piękna umiejętność i mocno nam ułatwi życie. To jest takie zwiększenie żywotności Geralta, ale tak naprawdę ta żywotność nie jest zwiększona. Jest przeciwnik. Pożeracz zwłok. Tylko problemem jego jest to, że nam do zwłok daleko, a on jest jeden. To jest póki co nasz najsilniejszy przeciwnik, ale jak widać, na każdego kozaka rodzi się większy kozak. I właśnie pożeracze zwłok mają tą fajną właściwość, że wybuchają. I to wybuchają w taki sposób jak Blade z pierwszego Wiedźmina, który możecie kojarzyć. Po prostu no, potrafi nam ich eksplozja zadać obrażenia. Jakkolwiek to oczywiście nie brzmiało. Dlatego warto trzymać się na baczności. Tędy mogę przejść? Niekoniecznie. Brak Geralt, zeskoczymy tym kozikiem. Tylko na dół i rzeczywiście już lecimy dalej. Kejran sam się nie uwali. Również Kartacz sam się nie wytworzy. A teraz nas priorytetem powinno być ubijanie Endriag i tępienie po prostu tego cholerstwa z Flotsam. Tylko przypomnę jeszcze, że Wiedźmin dwa to nie jest długa gra, żeby nie można było zrobić na sto procent. Co innego taki Skyrim czy inna Valhalla. Oczywiście Assassin's Creed Valhalla, ale pierwsze dwie gry wiedźmińskie na sto procent na spokojnie. No już. Zdychaj ty dziadu.
Dobra, miecza jeszcze może nie będę chować. A tutaj jednak, no... Umówmy się, wszystko co nie jest Procem i Bindugą to bardzo zdradliwa okolica. Także o tym trzeba też myśleć. To też trzeba mieć po prostu na, na uwadze. Czasem poszukajmy jeszcze może Endriag kolejny, tutaj nie musimy oczywiście... Kurczę.
Za stary na to jestem.
Nie musimy oczywiście raz lecieć z ząbkiem głównym, bo to trochę się mija z celem. Według mnie. Dlatego możemy na spokojnie poprzeplatać sobie rozgrywkę elementami pobocznymi, też taką odrobinką farmienia zabójstw na poszczególnych potworach. No chodź tu, dziadu. O? Prawie nam na plecy wszedł. Ale prawie robi wielką różnicę. No, tu miałem jakieś dziadostwo być, ale niczego nie widzę. Aha, jest i on. Kolejny? Dobrze. Dobra, Geralt, unik, unik. Unik, panie. Tu jest ich tak trochę dużo. A, no właśnie. Co to znaczy przewaga liczebna? Niestety, no nawet kiedy mamy pięciu, sześciu słabszych przeciwników, no to to starcie może być ponad nasze, nasze siły. Dlaczego? Dlatego, że no właśnie ich jest więcej, a nas mniej. Hmm.
Zaraza.
To właśnie to chciałbym rzeczywiście tylko znaczy jak najszybciej pozdobywać. Ale pytanie, kto może mieć recepturę? Bardzo możliwe, że, że Cedric ją będzie mieć. Ale jednak chciałbym jeszcze poszukać u innych postaci tych receptur. Paradoksalnie powinniśmy mieć bliżej do Endriag niż do Nekkerów. Ale Endriag jednak tutaj za bardzo nie widzę. Nekker padł.
No właśnie, może Endriagi po prostu są w innej części lasu. Warto by to sprawdzić, żeby być w miarę zorientowanym. Tu coś się tłucze. Mhm. A są dwie Endriagi. Nagle zaczęło być ich trochę więcej. Okej. To mój błąd był taki, że sobie nie patrzyłem sobie kamerki. Od, od, od tyłu. Czy od przodu, nieważne, ale no... Właśnie, dlatego nie, nie należy chować, myśleć o chowaniu miecza w tych lasach, po prostu tu jest no dość sporo wszystkiego, co chciałoby nas zeżreć w jakiś mniej lub bardziej wyszukany sposób, a my no robimy wszystko, aby jednak nic nas nie zażarł. Teraz patrzcie na to obrażenia. Jeden wyskok i nie mamy około czterdzieści do czterdziestu pięciu procent żywotności. A to jest już dużo. Połowy nie mamy. Właśnie, szkoda, że samą jednak tutaj nie możemy użyć na tych gniazdach. Bardzo szkoda. Dobra, idźmy do zabudowań może. I tu już powinniśmy być stosunkowo bezpieczni. Można schować mieczyk.
Spieprzaj stąd, żartownisiu.
No proszę, ostra reakcja na to, że mieliśmy w ogóle miecz wyciągnięty. Pogadam może z Cedriciem i zobaczę, czy u niego możemy zdobyć tę recepturę na kartaczu. No co jak co naprawdę by się nie pogniewał, gdybyśmy mogli. Ale go tutaj nie widzę, czy... Nie no. Pokwit, cichy. To raczej mało, mało elfi z wyglądu są chłopaki. Ale myślę, że w tym miejscu możemy sobie zakończyć ten odcinek. Udało nam się zdobyć cieniokost i przy okazji no też trochę się rozejrzeliśmy, gdzie co występuje w lesie. W odcinku kolejnym będziemy kontynuować przygody Geralta. A póki co zachęcam was do łapki w górę, komentowania, subskrybowania i klikania pod odcinek do opisu, tam macie link na mojego Twitcha i Discorda. Geralt was, trzymajcie się, pa pa!